Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem łowimy drapieżniki w jesiennej aurze. Jakbym powiedział szczupaki, to byście się nie zdziwili, bo ostatnio one dominują na moim kanale. Ale nie, nie, nie. Dzisiaj łowimy sandacze. Jednego już złowiłem w nocy, tydzień temu, a teraz znajduję się znowu na tym samym zbiorniku z jeszcze większą motywacją, bo wiem, że łapią się tutaj naprawdę rozsądne ryby. Przy tamie łowione one są dosyć regularnie. Sandacze w rozmiarach sześćdziesiąt siedemdziesiąt centymetrów, dlatego teraz z opadu będziemy próbować przechytrzyć te niesamowite ryby. Jakimi są sandacze mętnookie. Dzisiaj polujemy na sandacze, odcinek sandaczowy. Jestem przekonany, że na pewno i parę osób z was czekało na taki odcinek, bo sandacze to są ryby wyjątkowe. No i najtrudniejsze ryby, moim skromnym zdaniem, do złowienia na spinning. Na ich brania trzeba często bardzo szybko reagować, także nie ma z nimi łatwo. Dorwiemy fajnego sandacza, mam nadzieję. Trzymajcie kciuki, lecimy, rzucamy na głęboką wodę, bo przy tamie jest dwa trzy metry głębokości. Tak więc łowimy po prostu, zobaczymy, co nam dzisiaj przyniesie los. Szczerze mówiąc, mam ochotę chrapkę na wymiarowego sandacza, pierwszego takiego w tym sezonie, bo w tym sezonie największy czterdzieści dwa centymetry. Teraz wam się wyświetla. No, a wy jeszcze obejrzyjcie przed tym łowieniem dzisiejszym tego sandacza, co złowiłem go tydzień temu. No. A ja się z wami żegnam, znaczy żegnam się, no idę po prostu łowić tutaj te sandaczyki, ciepło ubrany, bo jest siedem stopni. Pięknie jest, bo nie ma wiatru, będzie się dobrze rzucało na lekkiej główce jigowej. Zaczynam od dziesiątki na kanibala mojego ulubionego, białego z czerwoną głową. Więc działamy po prostu. Uśmiech jest, bo po tygodniu w szkole w końcu nad wodą jest frajda. Nawet jak nic się nie będzie działo, ale mam nadzieję, że coś się jednak będzie działo. No, także łowimy.
Wybrałem się dzisiaj w nocy na sandacze i jest taki łobuziaczek na kanibala. No taki pod trzydzieści centymetrów sandaczyk. Malutki glutek, ale kurde cieszy, powiem wam, bo to sandacz. Sandacz jaki by nie był mnie cieszy, bo ja złowiłem dopiero parę takich sandaczyków. Mało tych sandaczy w życiu złowiłem. Każdy cieszy. Wracaj do siebie, mały.
Ten odcinek będzie trochę w formie vloga. Wiecie, ile miałem takich nocek w, we wrześniu, w październiku, gdzie łowiłem sandacze i nie miałem najmniejszego kontaktu?
Ojej, było takich nocek sześć, może osiem. I zawsze powtarzam, że ryby, na które się nastawiamy najmocniej, na które czekamy najdłużej, najbardziej cieszą i biorą też w nieoczekiwanym momencie. I one wymagają moim zdaniem czasu. Ciężko by było codziennie złowić fajnego sandacza, no chyba że macie super rybną wodę. To bardzo wam zazdroszczę. I szczerze mówiąc, łowiłem te sandacze, starałem się je łowić na zbiornikach, ale oprócz tego jednego sandacza w nocy, to nic mi się nie udało złowić, słuchajcie. Dlatego odpuściłem te sandacze, no już mówię, dobra, w tym sezonie nie dam rady, nie mam łodzi, nie mam pontonu, nie dorwę ich z brzegu, ciężka sprawa. Ale spokojnie, zaraz będziecie widzieć przecież tego sandacza i nie jednego z miniaturki pięknego, wymiarowego. Tylko jak do tego doszło, że ja go złowiłem, skoro wam teraz mówię, że się poddałem, żeby je łowić? Stało się to tak, że zabrakło mi przyponów stalowych, wolframów <laughs> przy połowie szczupaków i założyłem fluokarbon na mojej rzece. I wiecie, co się okazało? Że w tej rzece są sandacze. <laughs> Wystarczyło założyć fluokarbon, a wiecie, że ja te szczupaki łowię z opadu, więc sandacze też lubią takie prowadzenie z opadu. Więc jakby był sandacz, to by uderzył po jakimś tam czasie i w końcu uderzył. Wystarczyło ze stalówki zmienić na fluokarbon i pierwszego listopada przez przypadek łowię pięknego, jak dla mnie pięknego sandacza wymiarowego i to jeszcze z rzeki tak wąziutkiej, faktycznie głębokiej, ale wąziutkiej. I po prostu to jest coś niesamowitego, że tam był sandacz, a ja po zbiornikach szlajam się. Tymczasem na mojej rzece, gdzie łowię szczupaki, są również sandacze. Zapraszam do oglądania już bez zbędnego mojego gadulstwa. Przejdźmy do łowienia sandaczy. O, sandacz. Proszę bardzo. Kurde, ale rybsko. Delikatnie zapięty.
A, jest sandacz. Uhuhu. Ja po prostu jestem w paraliżu, bo nie wiedziałem, że tu są sandacze i po prostu to jest dla mnie coś niesamowitego. Dajcie mi chwilę odsapnąć, bo ja nie wiem, co się dzieje kompletnie.
A słuchajcie, pięćdziesiąt cztery centymetry, czyli nowa życiówka. Piękny sandacz z brzegu, z rzeczki. Z rzeczki, czaicie? Piękne zęby. Ale sztos. Szkoda, że nie wziąłem e, statywu, ale nie byłem kompletnie przygotowany, że to są sandacze. Zobaczcie, co to za stwór. Świetna rybka. pięćdziesiąt cztery centy. Z opadu nie zaciąłem, ale dobra, dosyć gadania, trzeba go odhaczyć i wypuścić. Śliczny. Nie spodziewałem się kompletnie tej ryby tutaj, mówię wam. Nawet jej nie wciąłem, myślałem, że to będzie szczupak jak zawsze z tej rzeki. A tu, a tu sandał, niesamowite. Nie, nie, nie wiedziałem, że tutaj są sandacze. No, w końcu. Trzymaj się, sandacz, papa. I powiedz znajomym, że masz, że Fifen fajny gość i żeby się łapali częściej, bo z sandaczami mam pecha. Pierwszy sandacz w życiu. Nie umiem okazać po prostu szczęścia, bo to jest bardziej olbrzymie zaskoczenie niż nastawianie się na tą rybę. W opadzie przysiadł mi na przynętę, ja, go, ja nawet go nie zaciąłem, słuchajcie. O Boziu. Miałem fluokarbon, więc liczyłem się z tym, że może być jakaś inna ryba niż szczupak. Ale kurde.
Coś, naprawdę coś niesamowitego. <laughs> Naprawdę, życzę wam takich niesamowitych przyłowów przy szczupakach zawsze, zawsze. Przyjdę tutaj lepiej przygotowany jutro wieczorem. Tak więc do zobaczenia już jutro.
Jest sandacz. Ale było walnięcie. Kolejny sandacz, nie wierzę w to. Jejku, skąd się wzięły te sandały tutaj? W takich ilościach. O! A może to ten sam? Ja pierdzielę. Na mansa tym razem. Kto by się spodziewał? Znowu zębacz. Ale tym razem łupnięcie było z opadu. Jej. Znalazłem w końcu miejscówkę na sandacze. Trzeba go zaprezentować ładnie na statywie, bo dzisiaj wziąłem statyw. Ale słuchajcie, no na rzece tutaj zimowisko mają te sandacze i już się gromadzą. Tu jest drobnica i łowią się mi. pięćdziesiąt sześć centymetrów, o centymetr większy od tamtego ostatniego, ale tym razem czuć było boom! <laughs> Wstryknięcie jak, jak nie wiem co. Niesłychane. Szukam tych sandaczy na zbiornikach moich, na no-killach, na nie no-killach, a one siedzą tuż przy mojej rzece. <laughs> Jest, no, brak mi słów po prostu. Drugi sandacz, ryby, na które polowałem cały miesiąc, biorą w listopadzie. Przynajmniej w listopadzie, najwyższa pora, bo już później bym chyba ich nie dorwał. <laughs> Piękny sandaczyk. To nie jest ten sam na pewno, bo ma pięćdziesiąt sześć centów. Prześliczny sandacz. Ale żeś łupnął pięknie, jeszcze pięknie żeś mi tu do wody się wtranżolił. W sumie to uciekłeś mi z rąk, to wcale nie pięknie. Kolejny sandacz. Kolejny sandacz. Drugi w tym sezonie wymiarowy, też drugi. Znaczy no nie no, w sezonie to już czwarty sandacz, ale wymiarowy drugi. pięćdziesiąt sześć centymetrów, pobite P B o centymetr i to jeszcze dzień po dniu. No coś pięknego. Aj, świetna, świetna sprawa.
Świetna, kapitalna sprawa. A ja nie jestem naostrzony. Fifen, łowca sandaczy, od dzisiaj tak do mnie mówcie. <laughs> Ale co to było za pstryknięcie? Ja cię kręcę. Nie jest to, słuchajcie, duża rzeczka, więc nie wiem, jakie tu duże sandacze mogą pływać, ale na pewno jest ich więcej niż jeden. Dzisiaj się o tym przekonaliśmy. Jest tu sporo sandaczy, łowiłem teraz z opadu pstryknięcie, że ja pierdzielę. Dzisiaj zrozumiałem, że to naprawdę jest moja ulubiona ryba po tym pstryknięciu. Brak aż słów, żeby komentować te brania sandaczy. Coś pięknego. Łowimy <laughs> dalej. Siedzi. Ale nie wiem, czy to jest sandacz. Nie, to jest szczupak i to nie mały. Kurde, przy sandaczach. Dobrze, że szybko go wyjmuję, bo... Ajaj, bo fluokarbon jest. Skurde. Znowu się obudził. Chodź tu, oddaj mi przynętę. Trzymaj się, szczupak. Wracaj do siebie. Bęk. A już myślałem, że trzeci sandacz będzie z tego, z tej rzeki. Ja pierdzielę. Co to by była za historia? I tak to jest niesamowite. Tam ktoś podpórkę zostawił w ogóle. Siedzi. Szczupak. Kurde, to już było czuć, że szczupak, a nie sandacz. Spadaj, siema. Ale te ryby żrą teraz na jesieni, ja pierdzielę, coś pięknego. Najlepszy okres wędkarski. Spinningi, jeśli chodzi o spinning, spinningowy kalendarz. Bo jest, jestem na tygodniu dzisiaj, mam jeszcze swoje sprawy do załatwienia, ale na pewno tu wrócę. Także ten odcinek już kończymy. Nietypowo, bo nie będziecie widzieć mojej twarzy dzisiaj, a będę kończył po prostu ją z kamerki sportowej, ten odcinek. Także widzicie, warto szukać cały sezon, żeby w końcu w listopadzie znaleźć metę, która, która daje sandacze.
Hu, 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 hu. Coś pięknego. Trzymajcie się, połamania kija i sajo, sayonara. Hej, grubych sandaczy życzę. P S. Lećcie nad wodę biegusiem, bo biorą, mówiłem, w listopadzie biorą grube ryby. Lećcie nad wodę, mówię wam. Trzeba łowić sandacze, bo biorą sandacze.